Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. Pierwszy odcinek będzie troszeczkę krótszy niż drugi odcinek, ponieważ mm, no, chciałbym w nim tak dosłownie w paru zdaniach pokazać i wytłumaczyć, jak podejść do tego zadania. Natomiast wszystko ładnie policzone i rozpisane znajdziesz w odcinku bonusowym dla osób wspierających kanał. Link do tego odcinka pojawi się jak zwykle na ekranie końcowym. Dobrze, to przejdźmy teraz do metod rozwiązania. No, tutaj mógłbym znaleźć co najmniej cztery metody rozwiązania zadania, ale skupię się na dwóch. Pierwsza metoda polega na tym, że patrząc na równoległobok, możemy skorzystać z własności mm, takich charakterystycznych dla tej figury, to znaczy skorzystajcie z tego, że bok A B jest równoległy do boku D C i ponadto te dwa boki mają tą samą długość. Czyli bok A B i bok D C możecie zamienić w tym momencie na dwa wektory i sprawdzić, kiedy wektory są równe, dla jakich współrzędnych, czyli musielibyście policzyć współrzędne wektora A B, współrzędne wektora D C i przyrównać te współrzędne i wtedy wyjdzie Wam punkt D. Natomiast jak to ma być ładnie rozwiązane i rozpisane, pokażę w tym odcinku bonusowym. I jeszcze druga metoda. Druga metoda polega na narysowaniu no, w pewnej części równoległoboku w układzie współrzędnych. Współrzędne są na tyle małe, że można spokojnie ten, tą część figury narysować, a punkt D wyjdzie w, teoretycznie, no z, teoretycznie, no automatycznie wyjdzie ten punkt D. Czyli to jest taka szybsza metoda, bo to jest w końcu test, no nie musimy podawać pełnych rozwiązań. W każdym razie powinniśmy otrzymać tą odpowiedź.